Dzień dobry, dziś jesteśmy w Teatrze Modrzejewskiej. Z nami jest Malwina Juszczak-Duda, autorka opowiadania dla dzieci oraz Julia Radecka, Dominika Pawłowska, które te opowiadanie przerobiły na taki spektakl teatralny, edukacyjny. Ciekawy projekt. Panie tutaj działają społecznie, mają ważny przekaz i chciałyby dotrzeć do jak największej grupy młodych odbiorców. Na początku, jakie są cele edukacyjne tego projektu waszego? Czemu to zrobiliście? Co chcecie pokazać tym młodym ludziom?
Jak ważna jest asertywność? Jak ważna jest postawa asertywności wobec sytuacji, które mogą zagrażać naszej wolności, naszemu bezpieczeństwu i bezpieczeństwu dzieci przede wszystkim, tak? Bo oni byli odbiorcami.
Na przykład narkotyki czytałem.
Narkotyki, pedofilia, alkohol, wszelkiego typu uzależnienia, tak? I <laughs> przemoc fizyczna, psychiczna, tak aby po prostu dzieci wiedziały, jakich słów bądź gdzie szukać pomocy. Kiedyś takie sytuacje mogą się zdarzyć w ich życiu, tak? Lub w ich środowisku.
Jesteście młodymi osobami, na pewno narkotyki, alkohol i takie rzeczy są obecne w środowisku waszym, w waszym pokoleniu przede wszystkim. I wiecie, jak o tym rozmawiać, ale trafiacie do grupy odbiorców w wieku lat 6, 7, 8, 10. Jak to pokazaliście im? Bo to są ciężkie tematy.
Tak, to był właśnie nasze główne zadanie, główny, można powiedzieć, problem, żeby do nich trafić. Spróbowaliśmy to zrobić poprzez cukierki, żeby nie używać słów, które są dla nich jeszcze, dla tak małych dzieci mogą być albo obce, albo mało znaczące. Użyliśmy jako rekwizytów cukierków, które powodowały różne stany podobne do narkotycznych u postaci króla i poddanych czarownicy, przepraszam. I w taki sposób pokazaliśmy tą historię, żeby zwrócić uwagę na asertywność odnośnie wszystkiego takiego złego, żeby pokazać dzieciakom, co jest dobre, a co jest złe.
Cukierki takie rekwizytem są, metaforą.
Tak.
Czytałem zarys fabularny opowiadania. No to mamy królestwa dobre i złe królestwo. W dobrym ludzie pracują normalnie, na co dzień, funkcjonują, a w tym złym mają łudne szczęście, bo są po tych cukiereczkach, które powodują, że...
Tak.
No właśnie, co one powodują te cukierki? Jak to złe królestwo wygląda?
No z pozoru królestwo wygląda cudownie, jest pełne kolorów, przepięknych zapachów. Natomiast gdy już do niego wejdziemy, no to jest tam dość przerażająco.
Brzydko.
Ponuro, szaro, strasznie.
Nic nie jest takie, jak się wydaje z wierzchu.
I kontrast jest Królestwa Dobrego.
Tak. Gdzie jest...
To gdzieś tą złą, gdzieś tą dobrą dzisiaj, okej?
<laughs> Tak, bo takie były też nasze role.
To jest też charaktery.
Role, okej.
Ja byłam wróżką asertywią, tutaj była czarownica uzależnica. I w dobrym królestwie żyli sobie król i królowa, gdzie król spotkał właśnie czarownicę i pod wpływem tych cukierków, tego narkotyku, powędrował do tego złego królestwa i tam przepadły o nim wieści. Po czym królowa, nie wiedząc co zrobić, odezwała się do wróżki Asertywii o pomoc w uratowaniu króla z tego złego królestwa.
Czyli te królestwa się przenikają w tym opowiadaniu. Chyba niejednokrotnie.
Nie tak, gdzie dużą rolę odgrywała muzyka, ponieważ nie mieliśmy takich warunków przestrzennych zbyt dużych, więc oddzielaliśmy to muzyką. Były umowne strony, ale to już tak scenograficznie. Ale to przejście właśnie było między tymi królestwami i w momencie, kiedy właśnie królowa wraz z wróżką przechodzą, widzą z początku tą bramę, gdzie jest przepiękne, pachnące i radosne królestwo, bardzo podobnie jak po tej dobrej stronie, a przechodząc tylko przez jego próg, wszystko jest ponure, szare i straszne.
Dzisiaj mamy świat smartfona, telefonów, komputerów, różnych programów kolorowych. Dzieci są tym wychowane. Jak trafiać tej publiki jednak? Bo teatr jest trochę przestarzałą formą może na dziecka, no a poza tym dziecko jest bardzo ciężką publiką, wymagającą, bardzo spontaniczną, szczerą. Jak z odbiorem tego przekazu?
Odbiór był bardzo pozytywny. Staraliśmy się troszeczkę ułagodnić tą historię, tą bajkę, ponieważ jej przekaz był bardzo poważny, mogę nawet powiedzieć, poprzez kolorowe stroje, kolorową scenografię, muzykę, właśnie zmetaforyzowanie narkotyków cukierkami. A dzieciaki tak brały udział też w spektaklu, tu nam coś upadło, to jakieś dzieci podchodziły i też była, tak, jak najbardziej.
Czy była aktywizacja, tak? Dzieci przez cały czas?
Też tam podnuciły tą piosenkę końcową, której autorką jest Weronika Kwaśny i właśnie wykonała też ją na koniec spektaklu.
Śpiewały.
Więc myślę, że dzieciakom się podobało.
Chyba to najlepsza recenzja od dzieci, jak się podobało. <laughs> Lepiej być nie może.
O to chodziło.
Tak.
Wspomnieliście Weronika Kwaśny, no znana legnicka wokalistka, instruktorka śpiewu, muzyka, ale w projekcie łącznie jest 12 osób tutaj. Jest autorką opowiadania, jest wasza szóstka młodych aktorów i mamy jeszcze sztab innych ludzi pracujących przy projekcie. Może wspomnij, kto brał w tym udział?
Merytorycznie.
Pani Krystyna Zajkominkiewicz jako opiekunka grupy aktorów, coach Monika Kleban, która też ze mną pomagała mi stworzyć, dokończyć, jakby to powiedzieć, zarys tej bajkoterapii, psycholog pani Dzikowska. Również była pani Kasia Bernatowicz, która zrobiła poczęstunek dla dzieciaków ze swojego słodkiego zakątka. No i oczywiście Kamila Mitek, która była sponsorem tego poczęstunku dla wszystkich dzieciaków.
Legnicka pisarka, warto podkreślić.
Dokładnie tak.
Projekt jest od początku autorski, jest autorem opowiadania. Dziewczyny zrobiły z tego przedstawienie teatralne, mamy muzykę.
Scenariusz.
Jest to projekt, rozumiem, społeczny.
Tak.
Dokładnie.
Jak pozyskaliście środki na to, by to stworzyć? W jakiej formie działacie? Bo jednak idea jest ważna, zaangażowanie jest ważne, no jednak scenografia, przygotowanie tego projektu, no, musiało być jakieś koszty większe przy tym. Jak działacie?
Na początku wyszłam z próbą pozyskania środków do dolnośląskich małych grantów. Udało się dostać na listę rankingową z uwagi na to, że temat jest chyba jakby trochę ogólny, potrzebny, ale ogólny. Tylko jestem na liście rankingowej, a nie udało się otrzymać już dotacji, zabrakło środków. No i w tym wypadku zdecydowaliśmy się jednak, że no, temat jest na tyle poważny, że trzeba byłoby z nim ruszyć do publiczności. Dlatego zrobiliśmy to charytatywnie, tak, społecznie. Niemniej jednak, tak jak zauważyłeś, no, koszta są przy tym, tak, więc no, jakimś cudem udało nam się je ponieść, tym razem własnoręcznie, tak.
Rozumiem. Czyli wy jako młode osoby, licealistki głównie jeszcze, mieliście swój czas, założyliście w projekt, to jeszcze tego dołożyłyście, aby wyjść z tym przekazem do najmłodszych odbiorców legnickich.
Tak.
Można tak powiedzieć.
Zgadza się, też bardzo pomógł nam teatr, bo tutaj się spotykaliśmy i robiliśmy próby, wypożyczyliśmy te stroje, więc też mieliśmy pomoc.
Tak. Stroje.
To nie jest tak, że tylko my.
Po znajomościach można troszeczkę powiedzieć, po przyjacielsku.
Tak, ale tak. Nie.
Macie pierwsze przedstawienie za sobą, o tym rozmawialiśmy już. Gdyby ktoś chciał teraz Was zaprosić do przedszkola, rozumiem, czy klas 1-3, głównie tak, szkoły podstawowej, jak się z Wami skontaktować, jak to wygląda?
No myślę, że najłatwiej przez stronę facebookową mojej fundacji Samodzielny R jak Rodzic i tam widnieje numer telefonu. Można zadzwonić i umówić się na spotkanie, tak żebyśmy mogli, żebym ja lub żebyśmy mogli opowiedzieć coś więcej o projekcie, żeby przygotować miejsce, salę.
I rozumiem, że jest taka opcja, że non-profit przyjeżdżacie i to realizujecie, ale też warto zaapelować, mi się wydaje, w tym momencie do widzów, że jak zapraszacie tutaj taki projekt, to może jednak parę złotych na chyba pokrycie kosztów, rozwój projektu, bo z tego
Tak. Pokrycie kosztów, tak.
No rozwój.
co słyszałem, macie ambitne plany, aby to dalej ewoluowało.
Tak, żeby scenografię głównie <laughs>
Żeby było lepsze.
Ewoluowała, okej, czyli
wyewoluowała. Przepraszam, tak.
Żeby powiększyć właśnie tą scenografię przede wszystkim, stroje.
Tak, chcemy.
Czyli apelujemy do dyrektorów różnych placówek oświatowych, aby zapraszały projekt, ewentualnie się pochylili troszeczkę nad pomocą w rozwoju tego projektu, to byłoby też wskazane. Na koniec jakieś warunki takie techniczne, co trzeba zrobić, abyście mogli zagrać, to tak typowe zrealizować.
Głównie miejsce.
Macie własną scenę, się rozstawiacie, wszystko gotowe, czy jak to wygląda?
<laughs> Nie, <laughs> niestety nie, ale głównie chodzi o miejsce, gdzie będziemy mogli to zagrać i taka mała widownia, gdzie będzie można te dzieciaki posadzić i żeby one sobie mogły stamtąd to oglądać. Mile widziane byłoby takie podstawowe nagłośnienie i chyba zresztą sobie poradzimy.
Wszystko. No i dobry humor.
Dobry humor, tak.
Tak, przede wszystkim.
Ja jeszcze tutaj...
No dobry humor to wy zadbacie już na dzieci przede wszystkim. To chyba wszystko jasne. Dzisiaj z nami rozmawiała Malwina Juszczak-Duda, autorka opowiadania, Julia Radecka, nasza młoda legnicka artystka z koła teatralnego, która odpowiadała za zebranie wszystkich aktorów, jak i Dominika Pawłowska. Dziękujemy serdecznie i zachęcamy do odzywania się do dziewczyn.